Kiedy teren robi się bardzo stromy, a nasz stok jest wąski, przykładowo tutaj mamy stok, który ma powiedzmy szerokości pięćdziesiąt metrów i jest bardzo stromo, czyli już powyżej trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni, to my już musimy zacząć iść tak zwanymi zakosami. Czyli to będzie wyglądało w ten sposób, że stok pokonamy takimi zakosami cały czas kierując się do góry. Inaczej byłoby to niemożliwe, szczególnie w świeżym śniegu i właśnie przy dużym nastromieniu. I teraz pokażę, na czym polega zakładanie takiego śladu zakosami, jak wygląda technika przekładania nart, tak żeby to było bezpieczne, no i jak najmniej energochłonne i sprawiało przyjemność. Należy pamiętać też o tym, że kiedy zakładamy zakosy, nie mogą one być zbyt, zbyt duże, zbyt strome, zbyt, e, zbyt duże te kąty, bo chodzi o to, żebyśmy w miarę wygodnie i właśnie bezpiecznie pokonali dany stok. Także do dzieła. Przesuwamy narty jedna za drugą i kiedy dochodzimy do momentu, gdzie stwierdzamy, że już musimy zmienić kierunek, pamiętamy o kilku zasadach. Przede wszystkim miejsce, z którego ruszamy, nie może być lodową półką, z której zaraz się zsuniemy i jest taka sztywna, jest taka stroma, że zaraz spadniemy. Musi być to miejsce, które już oceniamy z daleka. Aha, jest w miarę wygodne, jest dobre do, do tej jakby ewolucji, czyli podchodzimy. Co jest ważne? Ustawiamy jeden kijek nieco wysunięty z przodu, który nas wspiera. Dzisiaj mamy bardzo głęboki śnieg, także ten kijek gdzieś tam głęboko się wspiera. Drugi kijek zostawiamy z tyłu, analogicznie, albo tak, albo tak, jak komu wygodnie. I teraz z tej wygodnej pozycji, którą tutaj mamy, z tej naszej platformki, robimy jeden ruch tak. Co się dzieje z naszym ciałem? Nasze ciało zostało z tyłu, ale my musimy przełożyć je właśnie, obciążyć tą nartę, którą przełożyliśmy. Przekładamy, przesuwamy ciężar ciała do przodu na tą nartę. Przekładamy kijek, który był na dole, nieco wyżej i dokładamy drugą nartę i obciążamy. I w tym momencie zmieniliśmy kierunek kompletnie, niemal o sto osiemdziesiąt stopni.
Ponownie idziemy, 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 kolejne metry, paręnaście, parędziesiąt metrów. Stwierdzamy, że znowu trzeba zrobić zakos, czyli w lewą stronę, czyli analogicznie ta sama sytuacja. Jeden kijek z przodu, jeden nam zostaje lekko z tyłu i kiedy mamy dobre miejsce, gdzie czujemy, że jesteśmy stabilni, dlatego że jest moment, kiedy my przez chwilkę tylko, przez ułamek sekundy, zależy kto jak szybko wykonuje ten manewr, jest tylko na jednej narcie, na tej dolnej. Więc trzeba to zrobić szybko i sprawnie, czyli znowu hop, w zwolnionym tempie przekładamy nartę, obciążamy ją, przekładamy kijek i ładnie dostawiamy drugą nartę.